No jeżeli nie masz matury, no to pff, teraz kapitalizm, wiele możliwości, można sobie zawsze wydrukować, oczywiście, bez problemu.
Słucham?
Dzień dobry, kłaniam się, Mikołaj Janusz. Czy ja się dzwoniłem do firmy poligraficznej?
Tak, dokładnie.
Wy drukujecie też dokumenty?
Dokumenty typu mniej więcej?
Chodzi konkretnie o świadectwa maturalne. Znaczy nie takie świadectwa maturalne prawdziwe, tylko takie udające świadectwa maturalne, w sensie yy, rekwizyty.
Aha, takie coś, taką, a czym, wie pan co, my generalnie drukujemy wszystko, tylko że no pojedynczych sztuk za bardzo nie robimy, bo
Nie, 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 ja bym chciał zamówić od razu kilka.
minimalka druku to jest dwadzieścia dziewięć złotych i tam, powiem panu, jest w tym około dwudziestu wydruków wychodzi chyba A trzy formatu.
dwadzieścia sztuk.
Tak, także yy,
Ale A trzy to nie, to mniejsze jest, to one są mniejsze, one są takie...
no to pewnie z minimalki to będzie wtedy drukowane, czyli trzydzieści złotych powiedzmy to jest netto cena za taki wydruk wtedy, nie?
To jest chyba... Aha.
No i oczywiście przygotowanie projektu jest bardzo ważne, nie?
Jasne, jasne. Znaczy ja projekt mam przygotowany, tylko wysłałbym na maila. Dobrze, czyli mogę złożyć zlecenie normalnie mailowo.
To, te, to teraz tak, poproszę tego na maila ten, wysłać ten projekt w celu weryfikacji, dobrze? Bo nie ukrywam, no różne sytuacje, różne rzeczy, rzeczy nam ludzie przysyłają, no i
Dobrze. Znaczy ja rozumiem, że są problemy po prostu z jakością grafiki, że tam pikseloza.
no tak, P D F jest, to fajnie, to poproszę przysłać, my zerkniemy, opisać mniej więcej, ile by pan chciał tego sztuk.
Ja mam to w P D F-ie przygotowane i to jest... Dobrze. Dobrze, to ja wysyłam, mam adres mailowy ze strony. Bardzo się cieszę, no to będę miał maturę, super. Najmniej mogę zamówić dwadzieścia dziewięć sztuk, czyli zamówię dla... No, porozdaję znajomym, a co mi to...
No tak, no niektórzy, wiesz, niektórzy mogą, można taką akcję afirmacyjną robić na blokowiskach, hej, hej, no usunęli cię, relegowali cię ze szkoły, no masz tutaj, bratku.
Mm. Może jak taki młody człowiek, który jest na złej drodze, dostanie taką maturę ode mnie, to w tym momencie jakoś, wiesz, wyjdzie na prostą.
Jakoś, tak, jakoś zacznie dążyć do czegoś.
Przestanie używać tych wszystkich używek, co teraz młodzież się...
Przestanie sobie wstrzykiwać marihuanę.
Na przykład albo właśnie alkohol pić, albo wąchać, co oni wąchają.
Oni wąchają ten, oni wąchają te
Co wąchają? Kwiatki. Od...
kwiatki i, po, i powietrze z materaca.
Najpierw od kwiatki wąchają od góry, a potem od dołu, jak się za bardzo, jak się za bardzo wciągną.
Od dołu, no tak, jak za bardzo się nawąchają, absolutnie, to wiesz, to jest, to jest duża patologia jest tutaj.
Mm. A jeżeli ktoś na przykład y, przeżył, wiesz, wiele lat w Polsce za P R L-u w ciężkich warunkach, to też mu się należy taka matura, bo one tak, y, wiesz...
Za wysługę lat.
Nie, bo kiedyś były bardzo skomplikowane te matury, a teraz są dosyć proste.
Tak.
Ja sądzę, że ci ludzie, którzy kiedyś nie mieliby szans zdać matury, teraz by zdali bez problemu. I ministerstwo postanowiło dać taką szansę tym ludziom. Wystarczy odpowiedzieć na dwa, trzy proste pytania z każdego przedmiotu i, i dostajesz maturę.
I ciach.
No, no i żeby nie być gołosłownym, mamy przykład.
Halo?
Dzień dobry, kłaniam się, Mikołaj Janusz, Ministerstwo Edukacji Narodowej. My przeprowadzamy teraz weryfikację maturalną w związku z nowymi maturami. Czy pani jest osobą urodzoną przed rokiem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym?
czterdziesty dziewiąty jestem.
Czyli podlega pani weryfikacji. Pani ma maturę?
Nie.
Nie ma pani, bo w tym momencie osoby starsze, my im przyznajemy z automatu maturę, tylko jest kwestia taka, że trzeba odpowiedzieć na pytanie z polskiego i z matematyki. Pytania są...
A nie, nie, ja dziękuję.
Ale pytania są proste. Z polskiego kto napisał Pana Tadeusza?
Adam Mickiewicz.
Bardzo dobrze. Jaki jest pierwiastek z dziewięciu?
Nie słyszałam.
Jaki jest pierwiastek z dziewięciu? To jest z matematyki pytanie.
A nie rozumiem tego. Pierwiastek. Nie, nie pamiętam tego.
Proszę się skupić, to wtedy dostanie pani maturę.
Nie wiem, nie wiem.
Z dziewięciu to może być...
Jaski tam różne znam, ale...
To proszę strzelać w takim razie, może się pani uda.
Aj, nie mogę się skupić. No różne, jakie tylko, przecież cała tabela, nie? Magnes, nie, ja. Ma, magnes M G, M G, nie?
Magnes tak, M G, to z chemii matura, a ja z matematyki teraz pytam.
A, a nie wiem, nie wiem, ja już.
A proszę, to proszę podać cyfrę, może pani akurat trafi. Cyfra od jednego do dziewięciu. Pierwiastek z dziewięciu.
No ja mówię, siódemka.
Siódemka. Niestety nie. Poprawna odpowiedź to trzy. Nie zdała.
Ale magnes był odpowiedzią na następne pytanie, które awansem można by było zadać, ale powiem ci, że czuć było to, to powiem ci, tak, jak w teleturnieju, absolutnie, wiesz.
No z chemii zdała. Tak. Tak jak, jak, jak w teleturnieju trochę się czułem. Ma polski zaliczony, ma zaliczoną chemię, maturę, matematykę se poprawi.
Ma!